Cześć, witam Was ponownie na kanale Smakowite Dania. Dzisiaj zapraszam na bardzo proste w przygotowaniu i bardzo smaczne ciasto drożdżowe z wiśniami. Ciasto, które nie wymaga jakiegoś specjalnego wyrabiania, wystarczy zmiksować wszystkie składniki i poczekać, aż wyrośnie. Zapraszam do wypróbowania przepisu. Smacznego! Przygotowanie ciasta rozpoczynamy od rozpuszczenia drożdży, które najpierw kruszymy, a następnie zasypujemy łyżką cukru. Odstawiamy je na kilka minut. Na małym ogniu rozpuszczamy margarynę i odstawiamy do wystudzenia. Do miseczki wbijamy jajka i ucieramy je razem z resztą cukru, aż będą prawie białe. Następnie do miski wsypujemy mąkę, dodajemy szczyptę soli i rozpuszczone drożdże. Całość miksujemy. W trakcie ucierania wlewamy ubite jajka, dolewamy lekko podgrzane mleko i dodajemy ostudzoną margarynę. Miksujemy jeszcze pięć minut. Do posmarowanej tłuszczem i posypanej bułką tartą formy wylewamy ciasto i dokładnie je rozprowadzamy. A na wierzchu ciasta układamy umyte i wydrylowane wiśnie. Ciasto odstawiamy w ciepłe miejsce do wyrośnięcia, a następnie pieczemy czterdzieści minut w piekarniku nagrzanym do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Upieczone ciasto posypujemy cukrem pudrem. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na stronę smakowite dania kropka blogspot kropka com.